Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj gramy sobie 1 na 1 ze względu na to, że już mam dosyć szczerze teamowych gier, tak samo free for all, bo no po prostu nie ma żadnej logiki w tym, co się dzieje. Zaczynamy sobie oczywiście w samym środku mapy. Tutaj mamy władzę nad wszystkim, więc to, co się w zasadzie tutaj będzie działo, jest zależne tylko i wyłącznie od nas. On chce z nami pakt o nieagresji. Czy ty jesteś normalny w grze 1 na 1 chcesz pakt o nieagresji? Weź, człowieku, się trochę uspokój. I lecimy sobie standardowo. Niezbyt ostro. I teraz już możemy sobie delikatnie podrosnąć bardziej. Jest jeszcze mocniej. Mamy miejsce, więc powinniśmy go tutaj je wykorzystać oczywiście. Jesteśmy sporo więksi niż nasz przeciwnik i możemy teraz sobie atakować boty, które wysyłają jednostki. Jest, to jest i tutaj również sobie poatakujemy. Będziemy odgradzać, wydaje mi się, ten południowo-wschodni teren. Tutaj kolega trochę przegiął pałę, bo widzę, że leci odgradzać sobie północ, ale dobra, spoko, mi to nie przeszkadza. Jak chce północ odgradzać, to niech sobie odgradza. Ja wolę południe, południe jest o wiele większe. Nie ma problemu najmniejszego. Ładnie. Lecimy sobie w ten sposób. Nie, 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 nie. Nie dam ci tutaj nic odciąć. Tutaj także jest moje. Dokładnie. Tutaj też. I tutaj już sobie odgrodziliśmy, jak widać. Ładnie to wygląda. Sympatycznie. Ty i ty wypadł z mojego terenu, kolego. I lecimy sobie tutaj w dół. Ładnie, będziemy atakować te, które atakują. Właściwie to będziemy atakować tutaj wszystkie, ze względu na to, że potrzebujemy bardzo tego terenu na południu. Kolega też dosyć szybko się rozwija, ma mniej terenu i mniej jednostek od nas. No i jak widzicie, taką gierkę jest przyjemniej grać ze względu na to, że to, co się tutaj dzieje, jest zależne tylko i wyłącznie od nas, a nie od tego, czy mamy jakichś głupich przeciwników, który stwierdzi, że będzie atakować nas, mimo że to nie ma sensu. No tutaj po prostu każdy atakuje każdego, bo jest tylko nas dwóch. Oddawaj mi to, widzę cię. Nie ma opcji. To jest też moje. I tutaj do Grenlandii oczywiście sobie popłyniemy.
I lecimy na południe. Miał dobry pomysł, ale ten pomysł mu niestety nie wyszedł ze względu na to, że będzie miał tak czy owak mniej terenu do przejęcia. Jest. I tak można grać sobie, bo tutaj nie ma jakichś durnych full sendów bez powodu, bo tak, bo komuś ktoś stwierdzi, że a, full sendnę sobie. Tylko po prostu jest piękna, cudowna gra, zależna. No, osoba wygrywa w zależności od tego, kto lepiej i inteligentniej myśli. Więc hello, witam cię serdecznie. To jest twój koniec. Zaklaszczemy ci oczywiście, ale przegrałeś, kolego. Więc mam nadzieję, że to zauważyłeś. Jeśli jeszcze nie, no to za moment to na pewno zauważysz. Tutaj sobie tego bota z kolei bym zjadł. Am, am, am. A i tutaj może sobie popłynę. To może sobie przejmę. To może sobie także przejmę. Tu jakiś bot jeszcze został, więc sobie go wybijemy. Ok. Tyle by było z ciebie. Mam nadzieję, że widzisz, że przegrałeś. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz, to już to tam jak tam wolisz. I oczywiście serducho na sam koniec. Przechodzimy więc teraz do kolejnej mapki, którą dla Was przygotowałem. Są to góry oczywiście, czyli będziemy mieli możliwość się przekopywać tutaj przez naturalnie te białe, piękne góry i zaczynamy sobie w samym środku, żeby oczywiście mieć jak najlepszy start. Jest to gra 1 na 1. Naszym przeciwnikiem jest no, ktoś na pewno ze wschodu, bo jednak te znaczki nie oznaczają nikogo, kto by mieszkał w Europie. Miejmy nadzieję, że nie potrafi za dobrze grać, czyli <laughs> standardowe założenie. Zaczęliśmy, jak zwykle, w samym środku mapy, ponieważ tak jest najlepiej zaczynać właśnie gry 1 na 1 i będziemy sobie delikatnie tutaj rosnąć. Nasz kolega, no, rośnie w miarę ok, ale wydaje mi się, że jego początek, jego start, miejsce startu, no, nie było najlepszym wyborem. Ale tak czy inaczej, tak sobie chciał zacząć, tak sobie zaczął. A my lecimy sobie tutaj z przejmowaniem. Na chwilę obecną nie będziemy przekopywać się przez góry, nie potrzebujemy takich rzeczy na chwilę obecną robić. Będziemy sobie zjadać tutaj wszystkie boty, które mamy dookoła. Tutaj te dwa sobie także wykosimy, żeby już mieć spokój, żeby nie atakowały tylko i wyłącznie nas, bo nie wiem, jak to z botami teraz jest. Różnie bywa. Jeśli mają górę, to wydaje mi się, że raczej atakują osobę, którą mogą zaatakować, nie przechodząc przez tą górę, ale różnie to działa. Na chwilę obecną też nie jestem pewny, więc lepiej wykasować te boty z tyłu Po co mają nas denerwować? Mamy dwa razy więcej jednostek niż nasz przyjaciel i już straciliśmy koronę, co mi się nie podoba, ale już koronę sobie zyskaliśmy. Możemy trochę przyspieszyć, bo jednak kolega ma jednostek stanowczo bardzo małą. Jest i tutaj będziemy sobie niszczyć wszystko po kolei. Tutaj możemy też sobie polecieć, bo tu taki pusty teren. Tutaj, tutaj, a tutaj sobie zaatakujemy tego bota, bo w zasadzie czemu nie? Tutaj tego jednego też wykosimy oczywiście i przekopiemy się tutaj gdzieś. Polecimy sobie z tymi botami już za górami. Nie chcę od razu go atakować, chociaż mógłbym za 100 tysięcy go zaatakować i po prostu go delikatnie tu zniszczyć, ale najprawdopodobniej by wyszedł, a nie chcemy tutaj zniechęcać ludzi do tej gry, bo po co? Ładnie, tu sobie polecimy, tu sobie zneutralizujemy przeciwników, tu również. I tutaj, jak to na mapie właśnie z przekopywaniem się przez góry, będziemy dążyć oczywiście do zgarnięcia 100% terenu. Tutaj ten bot ile ma? Jezus, skąd ma tyle jednostek? Strasznie dużo. Okej, tu już zgarnięte i tu dwa ostatnie boty. No, mamy sporo więcej terenu, bo mamy dwukrotnie więcej terenu. Tu jeszcze jakiś bot został gdzieś. Ja go nie widzę. Gdzie ten bot? Ej, nie wiem, serio. No dobra. Zaklaszczemy mu. Czemu PiS? To jest 1 na 1. To raczej wątpliwa sprawa, żeby było, żebym tutaj PiS mu zrobił. Bo jednak 1 na 1 to nie na tym polega, żeby pisować tu z kimś. Gdzie jest ten bot? No nie wiem. Będę musiał w takim razie go chyba wybić. Żeby tego bota... Ciekawi mnie to. Powiem wam szczerze, nie widzę tu bota. Tutaj jest bot. Aha. Ja cię kręcę. O, i drugi bot atakuje tego pierwszego bota. No dobra. Pogratulujemy mu oczywiście. Aha, i kolega tutaj wyszedł, więc nie ma o czym mówić. Jak widać, bardzo ładnie nam się udało. Jeśli chcecie więcej takich gier 1 na 1, zachęcam do lajkowania i oczywiście komentowania. A my widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!